Halo, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w trzecim e, odcinku z Drill e, Deal Borehole Alpha. Mm, Będziemy starali się dzisiaj bronić przed Jackiem Torpedo, który jest nieprzyjemnym facetem i próbuje nas atakować, kiedy my jesteśmy bardzo grzeczni dla niego. O Boże, ile my mamy tutaj crude oil? Więcej. Deal. Co to jest gasoline? Gasoline. Czy możemy sprzedać? Oczywiście, że możemy sprzedać. Mhm. Tutaj mamy, co to jest, co to jest, co to jest? To jest gaz, tak? Gaz. Możemy sprzedać gaz, proszę bardzo. E, czy moglibyśmy sprzedać solid fuel? Nie możemy sprzedać solid fuel, bo na razie go nie produkujemy. E, heavy oil refining. Ok, sprawdźmy, czy my możemy coś tu jeszcze rozwinąć. A, rozwinęliśmy pracowników i skończyły nam się pieniążki. Dobrze. Na razie uspokójmy się z tymi wszystkimi inwestycjami. E, content upgrade. A. Kanten, canteen, kantyna. Ok, przyspieszmy sobie czas. Thanks. Thanks. Stary, nie będę się z tobą dzielił pieniążkami. Przepraszam cię bardzo, ale dlaczego mam to zrobić? Gdzie jesteście? Dobra, bombardujemy typa. Oni też mnie bombardują. Ła, grubo jest. Bo niestety jest ciężko nam się bronić przed tym gościem. Bo on jest dosyć zaawansowany. Oni tutaj sobie odpływają, bo się przestraszyli. Jack is defeated. You have defeated Jack Torpedo. Now the surrounding waters will be safe. Zrobiliśmy to, moi drodzy. Eee, teraz powinniśmy... Halo, halo. Pokaż mi te wymagania, które my tu mamy. Mm, produce and sell dwieście asfaltu. No dobra, trzeba będzie to zrobić. Skoro Jack Torpedo jest y, ogarnięty, to my możemy sobie tu walnąć kontrakty wyższe. Deal? Yes. Deal? Yes. Tu mamy deal? Yes. Tu mamy deal? Yes. Oczywiście. I teraz powinniśmy tworzyć asfalt. O, jak się tworzy asfalt? Mm, wyłączmy już obronę. Nie wiem, jak się tworzy asfalt. Mm, teraz sprawdźmy sobie technologię. Halo, technologię.
Okej. Rozwijamy naszą możliwość. Okej. Teraz możemy postawić... Co my możemy postawić właśnie? Heavy Oil Refining. Aha. Platforma jest na levelu piątym. I teraz tak. E, Heavy Oil. Mamy go dosyć dużo. Potrzebujemy Brandona Lee, który będzie tutaj pracował. E, kogo jeszcze tu potrzebujemy? No ciebie zatrudnimy, trudno. Albo nie. Brand... Dobra, Brandon Lee i ty, ziomuś, tu, na dwie zmiany. Musicie lecieć i produkować. Co wy będziecie produkować teraz? Z Heavy Oil będziecie produkować asfalt. Niestety brakuje nam ludzi do pracy. Zaraz się coś zepsuje i tak się to skończy, no ale dobra, trudno. Pieniążki zarabiamy, to jest najważniejsze. Co tam, że się zepsuje? Halo, nie ma energii? Energia nam się skończyła. O, zdecydowanie nam się energia skończyła, dobra. Halo, small gas. Więcej jest energii? Jest więcej energii, dobrze. Czy to już będzie produkowało teraz? Tak, produkujemy asfalt. Mm, Okej, skoro produkujemy... Czy to możemy jakoś ulepszyć? Require more resources. Co potrzebujemy? dwieście uu, bloczków. Dobra, dwieście bloczków. Halo, dwieście bloczków. Zamówmy ich więcej po prostu, bo zawsze mi ich brakuje. Możemy dwieście w ogóle. Dobra. Chciałbym, żeby już to przypłynęło tutaj do nas. Mm, dobra, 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 dobra. Statek przypłynął, więc to będziemy mogli ulepszyć. A czemu nie mogę? Jezu, serio? Brakuje mi jednego bloczka, Boże święty, mogłem to zamówić. Jednego, kurwa, dosłownie jednego.
Przypłyniesz? Idziesz. I Halo, dlaczego on zatonął? <laughs> Pierdziele, jaki niefart. Oh, dobrze, trudno. Zrobiło nam się dziewięćdziesiąt pięć asfaltu. A my musimy ulepszyć tą oto coś, żeby... Okej. Ten jest zdecydowanie skuteczniejszym pracownikiem. Hmm. Przypłyniesz? Dobrze, przypłynie. To mnie cieszy. Proszę, jeden resources. Jest, jest jeden resources. I teraz tak, cyk. Mamy e, drugi stopień. Thanks. Co możemy jeszcze rozbudować? Bo oni będą nas męczyć o platformę numer sześć. Upgrade building. Nie, to nie. A to? Czyli niestety to jest w złym stanie technicznym. Mamy sto asfaltu, więc teraz musimy, musielibyśmy go sprzedać po prostu. Um, a komu ja mogę go sprzedać? Tak, gaz sprzedawajmy. Okej. Więcej nie mogę tutaj oblokować. No nie wiem, dobra, niech będzie. No to nie wiem, po co to zrobiłem. Okej, czyli my nie mamy energii po prostu. Mm. Halo, energia. Mamy energię, mamy energię, dobrze. Uff, powiem wam, wymagające, wymagające, bo nagrywam cztery odcinki z rzędu, więc brrr, robi się, robi się grubo. Oni jedzonko mają, water mają, gaz mają, crude oil mają, asfalt mamy, tylko pytanie. Mm, produce and sell dwieście of asphalt. <laughs> A ja wiem, o co im chodzi. Ja wiem, o co im chodzi, czyli my najprawdopodobniej musimy powiększyć też e, możliwości mm, magazynowe. Asphalt container. Mhm, pięćdziesiąt. Dobra, musimy ściągnąć więcej. Halo, halo, proszę statek.
Nie mamy pieniążków? Kurcze pieczone. Potrzebujemy pieniążków. Dobrze, teraz możemy sobie zamówić. Dobra, zamówiliśmy. Statek powinien zaraz przypłynąć. W związku z tym, że statek przypłynie, będziemy mogli to wszystko poulepszać. Oh my god. Okej. Teraz tak. Asfalt container. Niech sobie tu będzie asfalt container. Ulala. Burza, pioruny. Witam na kanale u Kroksa. Biurza, biuzia po pioruni i wszystko kude. Kude, wszystko kude. Yy, proszę bardzo. Czy tu możemy jakieś deale walić? Możemy deale walić, proszę bardzo. Tu musimy sprzedawać, dużo sprzedawać. Na maksa możemy sprzedać, nie? Dobrze. On wymaga od nas, żebyśmy upgrade'owali naszą platformę do szóstego levelu. Need ten point to have reach level have nothing. Yy, dobrze. Kurde. Kurde. Możemy to w ogóle? Halo, halo? Proszę. Okej. Czyli teraz moglibyśmy to ulepszyć, nie? Jack Torpedo. Upgrade platform to level six. Yes. <laughs> Okej. Słuchajcie, już prawie wszystkie zadania mamy zrobione. No mam nadzieję, że się wyrobię. Mm. Teraz on nam mówi... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Cholercia pieczona. Gdzie jest solid fuel się robi? Fuel oil. Yy, u ciebie się robi? Nie. Bo ty już nie masz z czego produkować, prawda? Ty już nie masz z czego produkować. A, bo to jest heavy oil. Okej, tylko muszę zastanowić się, skąd ten heavy oil się robi. Tu się robi heavy oil, a tu brakuje pracownika. No to sorry Batory, Brandon Lee, kurwa, musisz tutaj być. I teraz będzie się heavy oil robił, prawda? Czy mam rację? Proszę to schować. Czemu wy nie pracujecie?
Czemu to się nie chce robić? A, no dobra. Kurde, bo ja nie mam energii. A ja bym chciał produkować bez energii. No tak się nie da, kurczę pieczone. E, proszę bardzo, kolejna produkcja. Mm, jeszcze za mało. Proszę bardzo. Teraz powinno być wszystko, wszystko w porząduśku. Teraz się produkujesz, prawda? Nie produkujesz się. Tu się produkujesz, brawo. Heavy oil. Teraz heavy oil będzie robiony na asfalt, tak? Tutaj. Mam taką nadzieję. Dobrze, sprawdźmy sobie deale. Coś mamy tutaj do sprzedaży? Gaz mamy do sprzedaży. Oczywiście, że tak. Czemu nie? Wszystko to się ładnie rozwija. Mm. Aha. Jezus, a jak stworzyć? Tak więc zastanawiam nad tym, jak będzie trzeba stworzyć helipad, Defense Tower, klinika i shipyard lepszy. Air Transport. O kurde. Pokażcie mi to w technologiach. Nie możemy więcej. No dobra, trudno. E, rozwińmy jeszcze thanks, very thanks. No mamy kasę, więc możemy sobie to wszystko pokupować. Już więcej nie możemy, więc rozwinęliśmy drzewka praktycznie na maksiwo. Mm, Clean Water Production, czemu nie? I Fast Basic Production. Tu musimy zarobić pieniążki. Tu już zarobiliśmy pieniążki. Dobrze, czy tu jest już... Kurde, ile trzeba tego, tego oleju? To trzeba dużo. Heavy oil, czemu tu się nie pracuje? Halo, halo. Aha, bo tam się pracuje. Czy teraz się pracuje? Pracownicy są w miarę zadowoleni. Ale dlaczego wy nie produkujecie? Halo, basta, hola. Heavy oil, oil macie, tak? Macie ciężki olej? Macie ciężki olej. A, bo to jest zepsute. Serio?
No proszę, tak, no, no, no trudno. No musicie to naprawić, no. Dobra. Niech to się naprawia. Widzę, że oni już to naprawiają. Trudno. Odcinek będzie miał trzy godziny. Trudno. To i, i bardzo dobrze. Muszę to skończyć. Ale wy mieliście to naprawiać, kurcze pieczone. Niech minie szybko ta noc. Ta, a jeżeli ja bym sobie... Przepraszam bardzo, czy ja coś tu mogę jeszcze na przykład polować na coś? Halo, proszę wolniej czas. Czy ja tę minę mogę rozwalić? I na przykład, czy ja mogę upolować płaszczkę? Bardzo mnie zastanawiają takie rzeczy. Oni są głodni. Bo nikt nie ma... Jezu, ludzie nie pracują w kuchni. My gosh. My gosh. Halo, halo. Proszę przyspieszyć czas. To się naprawia. Okej, teraz powinno się produkować, prawda? Ja mam wrażenie, że się to produkuje. Ile to się produkuje? pięćdziesiąt osiem? Nie. Jezus Maria. Jakbym miał więcej pracowników, to bym to lepiej zrobił, ale no niestety... Produkujesz się? Tak. Skończmy to. Skończmy to jak najszybciej. sto siedemdziesiąt pięć. sto osiemdziesiąt. Kurde, szybciej. sto osiemdziesiąt pięć. Tak jest. sto dziewięćdziesiąt. sto dziewięćdziesiąt pięć. dwieście. Jest dwieście. Dobrze, mam produkcję dwieście. Teraz musimy to sprzedać. I tego, ja nie wiem jak za bardzo. <laughs> Ta platforma już nie działa. Jak ja bym tak zarządzał czymś. Mm, dobrze.
New employers. A, uu, można nowych pracowników zatrudnić. No super, tylko... Nie, no nie bardzo chyba. No nie bardzo, bo miejsca brak. E, Okej. Czy ja mogę to sprzedać gdzieś? Thanks. I teraz tak. Okej. Rozumiem już. Już całkowicie to rozumiem. Nie mam pieniążków. <sighs> Życie jest ciężkie. Nie mogę, nie mogę, bo nie mam pieniążków. Halo, pieniążki. Czy ma, macie państwo pieniążki? Salt, salt. Subcio. E, fuel. Możemy sprzedać tego bardzo dużo. Jakoś to działa wszystko, jakoś to funkcjonuje. Gierka jest naprawdę zacna, słuchajcie, jeżeli to wyjdzie, będę pierwszym gościem, który ją kupi, e, bo, bo, bo zasługuje na to ta gierka, jest fajnie rozwinięta, ale... Aha, nie mam energii już, dobrze, ale to już energii nie będę potrzebował. Potrzebuję tylko pieniążków. Dobrze, czy pieniążki są? Są pieniążki. Aha, oczywiście poszedłem w złym kierunku. Loket. Czy ja mogę sprzedać asfalt komuś? Halo, przepraszam bardzo, czy są tu jacyś yy, fani asfaltu? Słuchajcie, no mam nadzieję, że uwierzycie mi na słowo, że ten asfalt zostanie sprzedany w końcu ostatecznie. Słuchajcie, to był Drill Deal Borehole Alpha do ściągnięcia na Steamie. Uff, trzeci odcinek za nami. Bardzo wam dziękuję, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że gierka wam się spodobała. No i co? Do usłyszenia. Kurde, jeszcze może szybko? Okej, okej, okej. Fuck, jeszcze się nie uda. Nie mogę z nikim deali robić. Dobra. Uwierzcie na słowo. Sprzedałem asfalt i jestem szczęśliwy, bo zakończyłem ten udział alfa. E, znaczy etap alfa w tej grze. Bardzo was serdecznie pozdrawiam. Trzymajcie się, cześć.